Ułatwiająca obsługę samochodu aplikacja MyRenault umożliwia śledzenie ważnych informacji, takich jak zbliżający się termin przeglądu, a także korzystanie z funkcji samochodu przy użyciu smartfona. Możesz znaleźć pojazd, sprawdzić poziom naładowania akumulatora, zaprogramować zdalne ładowanie i korzystać z szeregu innych funkcji. Aby mieć dostęp do wszystkich funkcji aplikacji MyRenault, pobierz ją ze sklepu App Store lub Google Play. Następnie połącz aplikację, kliknij przycisk Zarejestruj się i wprowadź informacje niezbędne do założenia konta. Po wykonaniu wszystkich wymaganych czynności otrzymasz od firmy Renault wiadomość e-mail z potwierdzeniem zarejestrowania konta. Po otrzymaniu potwierdzenia przejdź z powrotem do aplikacji i wpisz adres e-mail oraz hasło w celu zalogowania się. Teraz wystarczy już tylko zsynchronizować aplikację z pojazdem, gdy do niego wsiądziesz. Naciśnięcie tego przycisku lub ściągnięcie ekranu w dół powoduje wyświetlenie centrum powiadomień. Ta ikona umożliwia utworzenie profilu użytkownika i konfigurowanie go. Najpierw połącz swoje konto MyRenault, aby mieć możliwość synchronizowania ustawień pojazdu i aplikacji. Uwaga! Podczas synchronizacji aplikacja nie powinna być otwarta w telefonie. Kliknij przycisk Konto MyRenault się i wprowadź dane logowania do konta MyRenault. Kliknij przycisk Połącz. Pojazd zostanie połączony z aplikacją MyRenault. Po zakończeniu synchronizacji otwórz aplikację MyRenault. Pojazd powinien być widoczny w Twoim e-garażu. W aplikacji będą dostępne dane, takie jak stan licznika lub poziom naładowania akumulatora. Umożliwia to zdalne sprawdzanie wszystkich istotnych informacji na temat pojazdu i zarządzanie niektórymi funkcjami przy użyciu smartfona.